Witam Was wszystkich. Witam Was wszystkich serdecznie na moim nowo założonym kanale. Mam na imię Dominik. Mieszkam od bardzo, bardzo wielu lat w Niemczech. Jestem zamiłowanym wędkarzem, jak wiele z Was, którzy będą ten kanał, podejrzewam, oglądać. Chciałbym, ponieważ mam za dużo pytań na Facebooku i na Instagramie, jak to jest naprawdę w Niemczech z tym łowieniem ryb, jakie przepisy nas obowiązują, dlaczego musimy takie rzeczy robić, dlaczego nam nie wolno tego i tamtego. Więc wpadłem po prostu na pomysł, założyłem ten kanał po to, żeby Wam we krótkich filmikach wyjaśnić, co, gdzie i jak tutaj w Niemczech się robi, od czego trzeba zacząć, jakie opłaty są przykładowo, co się dzieje w różnych Bundeslandach, czyli w województwach w Niemczech. Będę się starał Wam to wszystko jak najbardziej wytłumaczyć prawnie, od strony dokładniej prawnej, nie od strony, której ja to widzę, jak ja to widzę, po prostu tak jak to prawo niemieckie nam to tu mówi, jak musimy tego przestrzegać. Także jak jesteście zainteresowani, macie ochotę mnie pooglądać, zapraszam do kolejnych filmów. Będziemy krok po kroku rozpracowywać niemieckie prawo odnośnie legalnego łowienia na akwenach w Niemczech. Także jak co, to zapraszam. Widzimy się w następnym kanale. Trzymajcie się, cześć.